Cześć, witam na swoim kanale. W tym odcinku sobie porozmawiamy, jak to jest z tą płatnością gotówką tylko za odliczoną kwotą. Czy właśnie rację mają sprzedawcy, którzy odmawiają na przykład przyjmowania płatności gotówką w sklepie, jeżeli klient po prostu nie ma odliczonej co do jednego grosza kwoty, czy jednak tutaj klienci, konsumenci, którzy mają prawo płacić gotówką, gdyż no, znaki pieniężne emitowane przez N B P są pełnoprawnym środkiem płatniczym w Polsce. No i tutaj przede wszystkim wychodzimy na dzień dobry z artykułu trzysta pięćdziesiątego czwartego Kodeksu Cywilnego, w którym mamy właśnie reguły wykonywania zobowiązań, w tym chociażby takiej umowy sprzedaży. Mam ten artykuł trzysta pięćdziesiąty czwarty, paragraf pierwszy. Dłużnik powinien wykonać zobowiązanie zgodnie z jego treścią w sposób odpowiadający jego celowi społeczno-gospodarczemu oraz zasadom współżycia społecznemu, a jeżeli istnieją w tym zakresie ustalone zwyczaje, także w sposób odpowiadający tym zwyczajom. O, i tutaj do tego zaraz wrócimy. I paragraf drugi. W ten sam sposób powinien współdziałać przy wykonaniu zobowiązania wierzyciel. No i oczywiście tutaj w rozumieniu tego przepisu ten konsument kupujący jest właśnie tutaj dłużnikiem, bo on jakby musi wręczyć określoną ilość środków pieniężnych temu sprzedawcy, zaś wierzycielem co do zapłaty tej ceny pozostaje sprzedawca. Tutaj jest mowa o tych ustalonych zwyczajach, bo często właśnie sprzedawcy odnoszą się do tego, że no tutaj ustalonym zwyczajem to jest to, że klient powinien posiadać odliczoną kwotę, jeżeli chce zapłacić za towar. No to już guzik, prawda? Ja nigdy osobiście nie posiadam obliczonej kwoty, odliczonej kwoty, przykładowo tych pięciu złotych sześćdziesięciu siedmiu groszy wliczonych co do grosza. Wyciągam z kieszeni czy z portfela no, banknot dwudziestozłotowy i chcę tym zapłacić, bo przypominam, znaki pieniężne emitowane przez N B P zgodnie z artykułem trzydziestym pierwszym ustawy o Narodowym Banku Polski są takimi banknoty, monety opiewające na złote i grosze, a zgodnie z artykułem trzydziestym drugim ustawy o N B P znaki pieniężne emitowane przez N B P są prawnymi środkami płatniczymi na obszarze Rzeczypospolitej Polskiej. Więc takim bardziej ustalonym zwyczajem to jest to, że płacimy sprzedawcy przybliżoną kwotę pieniędzy. No i przyjmuje się, że raczej za gumę do żucia o wartości powiedzmy dwóch złotych nie zapłacimy banknotem pięćset złotowym. No to to akurat nie odpowiadałoby tym ustalonym zwyczajom przy właśnie takim płaceniu, więc bierzemy to wszystko jakby tutaj na rozsądek. Także no jakby takim zwyczajem to jest to, że no sprzedawca, taki sklepikarz, no powinien mieć określoną kwotę pieniędzy, żeby chociaż mógłby wydać tą resztę przy takich normalnych transakcjach. Także co się zmieniło istotnego w zeszłym roku, to chociażby to, że w transakcjach pomiędzy konsumentem a przedsiębiorcą, to konsument decyduje o formie zapłaty. Może on wybrać gotówkę lub formę bezgotówkową. Przedsiębiorcy, którzy mają obowiązek ewidencjować właśnie sprzedaż taką kasą fiskalną, muszą umożliwić zapłatę bezgotówkową i to w każdym miejscu, gdzie właśnie wykonują tą działalność gospodarczą od tego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Więc to jest obojętnie, czy sprzedaż następuje w sklepie, czy na przykład u klienta za pobraniem, czy dostarcza mu przesyłkę w szczerym polu. Ale to jest mowa właśnie o formie bezgotówkowej, czyli niekoniecznie to oznacza, że trzeba płacić kartą i płacić za taki terminal. Taką formą bezgotówkową również byłaby chociażby zapłata blikiem czy przelew na telefon. Również sprzedawca nie może odmówić klientowi płatności gotówką. Tutaj od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku była między innymi chociażby nowelizacja ustawy o usługach płatniczych. Do tego wykonania zobowiązania zgodnie z ustalonymi zwyczajami, więc takiemu sprzedawcy, jeżeli się płaci gotówką, wystarczy wręczyć no, przybliżoną kwotę. Między innymi właśnie takie ustalone zwyczaje, z tego się wzięło chociażby niechęć tych sprzedawców, że jeszcze pamiętam w latach dziewięćdziesiątych zawsze jak się płaciło takim banknotom o nieco wyższym nominale, to zawsze sprzedawcy do tego podchodzili nieco nieufnie. Były też modne takie maszyny, które sprawdzały znaki wodne. Na ultrafiolecie ten banknot był sprawdzany, czy przypadkiem nie jest sfałszowany. Niejako chyba właśnie też takie ustalone zwyczaje stąd się wzięło, że jeżeli na przykład ktoś właśnie chciał płacić takim banknotem w bardzo wysokim nominale za jakąś drobną rzecz, no to tutaj od razu było podejrzenie, czy, czy nie mam do czynienia z fałszerzem pieniędzy, albo czy po prostu ktoś nie chce nam wcisnąć tych sfałszowanych pieniędzy. Więc no tak jak powiedziałem tutaj w granicach rozsądku, wystarczy zapłacić takiemu sprzedawcy przybliżoną kwotą. Co jeżeli na przykład w ogóle sprzedawca powie, że o nie, nie, tutaj generalnie on nie przyjmuje płatności gotówką, czy o nie, nie, on nie przyjmuje płatności kartą, mimo że właśnie sprzedaż jest ewidencjonowana na kasę fiskalną. Otóż wtedy byśmy mieli do czynienia no, z wykroczeniem z artykułu sto trzydzieści pięć Kodeksu Wykroczeń, właśnie zgodnie z którym kto zajmując się sprzedażą towarów w przedsiębiorstwie handlu detalicznego lub przedsiębiorstwie gastronomicznym ukrywa przed nabywcą towar przeznaczony do sprzedaży lub umyślnie bez uzasadnionej przyczyny odmawia sprzedaży takiego towaru, podlega karze grzywny. Więc taką właśnie nieuzasadnioną odmową to było to, jeżeli na przykład chcielibyśmy zapłacić taki towar, który jest warty na przykład te dwanaście złotych banknotem dwudziestozłotowym i na przykład wtedy ten sprzedawca by powiedział, że nie, on nam nie sprzeda, bo musi mieć odliczoną kwotę. No to wtedy to było właśnie brak takiej uzasadnionej przyczyny, no bo raczej banknot, który my wręczamy sprzedawcy, no to on odpowiada przybliżonej wartości tego towaru.
Więc sposób zapłaty, jaki wybrał sobie konsument, również on odpowiada ustalonym zwyczajom, więc wtedy taki sprzedawca właśnie narażałby się na tą odpowiedzialność tego artykułu sto trzydzieści pięć kodeksu wykroczeń, ale odwrotnie, jeżeli na przykład do takiego sklepu przyszedłby, e, na przykład jegomość, który po powiedzmy wyglądzie, sposobie ubrania czy zapachu odpowiada takiemu opisowi typowego kloszarda, chciałby na przykład wziąć, zakupić taką popularną butelkę napoju, przykładowo Amarena, i chciałby zapłacić za to banknotem pięciozłotowym, no sprzedawca mógłby również nabrać tutaj wątpliwości. Więc to mogłaby być na przykład taka uzasadniona odmowa sprzedaży takiego towaru, no zwłaszcza, że jeżeli po prostu miałby wydać resztę, która jest nieproporcjonalnie wysoka co do ceny takiego towaru. No i cóż, mniej więcej tyle w tym temacie, a ja tymczasem pozdrawiam.